Witam Was wszystkich w dzisiejszym odcinku, w którym raczej po miniaturce wiecie, że nie zakupimy niczego, ale będę na pewno też robił żniwa, kultował, siał i coś pokombinujemy. Jeszcze inne rzeczy, dlatego że raczej krótki jest ten odcinek, ponieważ się postarałem go nagrać na komputerze. Możliwe, że czasami będą ścięcia różne, dlatego że no na komputerze to mam przez jedną aplikację, nie mogę jej powiedzieć, bo znam się trochę na prawach autorskich i coś tam wiem, nie jestem w nich najgorszy. No i też możecie też rozpoznać to po tym, że myszka jest na ekranie. Klikam nią, nie widać ją raczej. W prawym górnym rogu teraz jest akurat. No i tak na ogół to przejdę już właściwie do komentowania odcinka, bo w tym momencie jadę sprzedać słonecznik. To też się coś zarobi, mam 172 tysiące. Są dobre pieniądze i też nie będę już oczywiście oglądał reklam, dlatego że to tylko w pierwszym odcinku oglądamy reklamy, żeby się dało się jakoś rozwinąć. W drugim już raczej będę samemu próbował. Możliwe, że w następnym odcinku, w trzecim jakoś jak będą jakieś problemy finansowe, nie? To wtedy by się przydało jakąś obejrzeć. No bo wiadomo, że jak będą problemy, no to kupimy, nie kupimy, przepraszam, obejrzymy jakąś reklamę jedną, może nie więcej, no bo nie chcę oglądać reklam, bo te reklamy to są takie, wiecie, jakie łatwe ułatwienie, sporo się dostaje, to rozumiecie. Mogliście też zauważyć, że na przykład po lewo ekranu jest L1, czy że przy PlayStation, nie wiem jak jest przy Xboxie właściwie, bo ja mam PlayStation, ale jest L1 lub u góry w prawym górnym rogu jest R1. To jak przypadek właściwie, ale nie, to po prostu aplikacja już to tak zrobiła. Padem próbowałem grać, nie wiem, coś nie idzie, może mój pad po prostu nie pasuje. Bo też mam PlayStation 3. Nie wiem, ci co mnie właściwie kiedyś oglądali, to nagrałem raz z FIFA 10 właściwie shortsa. Ci co już naprawdę mnie oglądali, to wiedzą, a już tego nie znajdziecie. No niestety. No jak zwykle pracownik też przy okazji można było zauważyć za zero. Tam się bagują ciągle, a jak masz jeszcze dłuższe maszyny, to w ogóle tam się blokują. Te dwa pole to są masakra po prostu. Będzie trzeba na pewno kupić to jeszcze jedno pole większe. No i tak przy okazji to słonecznik, przyczepa słonecznikiem, to pojadę moim Deutz-Fahrem. Nie wiem, czy każdy znam, ale raczej mało osób ten ogląda, a wiem, że jedna osoba, która to na stówę będzie oglądać, zna takiego jednego youtubera, który lubi Deutz-Fahry. Nie mogę ujawnić go szczerze, bo nie za bardzo wolę ryzykować, bo to wszystko jest możliwe, bym wam powiedział. A właściwie to już przy okazji to dojechałem.
I teraz czekaj, gdzie to będzie. Muszę zobaczyć na mapce. Ło, do młyna to pół mapy muszę. No, jak zwykle pracownik się znowu zablokował. Dobra, jedziemy, jedziemy. W ogóle 208 tysięcy na koncie. No to git. Teraz się jeszcze zarobił na słoneczniku. Pomysł trochę nagrywać jeszcze shortsów, ale myślę, bo o 14 dodaję filmy. A i tak te shortsy wiem, że dużo wyświetleń robią. Ale szczerze, też tak dla wyświetleń tego jak najbardziej nie robię, tylko żeby też trochę się pobawić, nie? Ponagrywać. Oj, plus akurat przypominam się, teraz było dużo tych różnych, tak na TikToku na przykład, akurat ja mam YouTube, to były te różne, jak na przykład, nie wiem, teraz dzieci, że coś tam, coś tam, a dawniej się właściwie myślało, że kiedyś będzie w willi, będziemy mieszkać z kolegami i nagrywać YouTube. I szczerze mówiąc, ja takie miałem z kolegami. Nawet dwóch z nich, przepraszam, nagrywa YouTube'a. Nawet jeden na stówę mnie ogląda, a drugi na stówę mnie nie ogląda. To też ciekawe. I tak już na ogół dojeżdżamy. Ciekawe ile zrobiłem. Mam 107 tysięcy, no tak bardziej zaokrąglenie to 108. Ulala. Ci, że... Czekajcie, nie umiem liczyć. 21 tysięcy jakoś. Niecałe. No to git. A tutaj tak na ogół sobie kręciłem kamerką. To jest razy półtorej, więc naprawdę tak akurat śmiesznie mi to wyglądało. O, tutaj sobie minimapkę oglądałem i jechałem przez minimapkę. Musiałem jakoś dojechać. Właściwie mógłbym wam teraz to też zrobić tak, żebyście to widzieli w razy jeden, ale to już tylko szczegóły są. 41 niech przez ten ciągnik może jechać. Ciekawe, myślałem, że 40 to jego totalny maks, a czasami 39, a to pomiędzy 40 a 41. No i znowu muszę wspominać o tym pracowniku, który znowu jak zwykle musiał źle pojechać. Teraz co ja będę sprzedawał? Ziemniaczki, tak? Tak, ziemniaczki, dobra. W ogóle ten New Holland to też kupiony w tamtej serii, nie serii, przepraszam, odcinku. Bo nie wiem, pierwszą serię. Nie będę tłumaczył drugi raz, czemu to jest druga seria, nie kontynuuję tamtej, tak, nie kontynuuję. Dobra, jakoś wymawiam to. No, tłumaczyłem to w pierwszym. Nie obejrzałeś? Zapraszam do obejrzenia.
No i też bardzo wiadomo, raczej tego nie mówię, ale też nie robię właściwie na shortsach, nawet nie robiłem, ale bardzo zachęcam do lajka, wiadomo. Miło by mi było, ale jak nie, to już wasza decyzja. Jeden youtuber, powiem, powiada bardzo często, też oglądałem jego trochę odcinków. Ja i też takie polskie przysłowie, ja lubię je często mówić, że gratis to darmowa cena. Lub na przykład mówię, że darmo to jest uczciwa cena. Tak, dobrze to wymówiłem. Jak nie, to mi mówcie w komentarzach, czy dobrze ten idzie tekst. Z chęcią posłucham, jak u was na przykład można na to mówić, lub na przykład jak wy na to mówicie, albo czy ja źle to po prostu <laughs> mówię. No dobra, to już kończymy ten raczej odcinek, w następnym sobie to dokończymy, a na razie się z wami żegnam. Cześć!